Jest prośba, tylko wiem, żeby były to osoby trochę niższe, żeby nie... Nie, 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 nie. Nie, witaj, powitajmy. Pan premier już jest z nami, szanowni państwo, więc gorąca prośba, powitajmy pana premiera Mateusza Morawieckiego w Jędrzejowie. Po raz trzeci pan premier zaszczyca Jędrzejów swoją obecnością, więc panie premierze, wielkie brawa. Jako burmistrz miasta Jędrzejowa witam po raz trzeci w Jędrzejowie. Wszystkiego dobrego, panie premierze, i oddaję mikrofon w ręce pana premiera.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za, za to zaproszenie piękne i chciałem dzisiaj też się paroma refleksjami z Państwem podzielić, bo kampania dobiega końca, powoli kampania pana prezydenta dobiega końca, a mi przyszła rola też takiego jakby prostowania pewnych kłamstw, fałszerstw, mistyfikacji, manipulacji, których pan Trzaskowski dopuszcza się tak szybko i tak często, że czasami naprawdę zastanawiam się, kto mu to wszystko wymyśla. Ale ktokolwiek by mu tego nie wymyślał, to mam taką radę, żeby jednocześnie dobrze wsłuchiwał się w głos tych cytatów, które później chcą przeinaczyć, przekręcić i wykorzystać przeciwko panu prezydentowi. Otóż nie tak dawno temu, dzisiaj rano czy wczoraj, pan Trzaskowski powiedział, naprawdę trudno mi jest się powstrzymać od śmiechu, przepraszam, powiedział, że Komisja Europejska stwierdziła, że nasz wzrost gospodarczy jest w bardzo dużych tarapatach i że po prostu Komisja Europejska strasznie nas skrytykowała, że mamy wielkie problemy gospodarcze. Otóż, szanowni państwo, chciałem coś pokazać. Tutaj jest ta wczorajsza tabela Unii Europejskiej według Komisji Europejskiej. Tak, już niektórzy z was widzą, może jeszcze też do kamer pokażę. Pokażę wszystkim. Proszę bardzo, proszę bardzo. Otóż, szanowni państwo, panie Trzaskowski, ja nie wiem, czy pan przypadkiem nie czytał tej kartki w ten sposób. Może, może ktoś panu źle podał tą karteczkę do przeczytania. To nie tak się czyta, bo wtedy Polska byłaby na dole, ale literki też do góry nogami. To się czyta tak. A według takiego prawidłowego odczytu Polska jest na samej górze tej tabeli z dwudziestu siedmiu państw i to jest wizytówka zarządzania gospodarczego naszego rządu i pana prezydenta Andrzeja Dudy.
A więc pamiętajcie, nie czytajcie jak pan Rafał, tak, tylko proszę przeczytać prawidłowo to, co Komisja Europejska napisała. I dlatego, drodzy Państwo, teraz kilka słów do tych z Państwa, którzy jeszcze są niezdecydowani albo oddali głos w pierwszej turze na jakiegoś innego kandydata, bo szukaliście kandydata, który byłby na przykład bezpartyjny, niepartyjny. Tymczasem głosując na pana Trzaskowskiego wybieracie super politycznego, partyjnego kandydata. Zajrzyjcie na stronę internetową Platformy Obywatelskiej. On tam jest wiceprzewodniczącym pana Budki, kluczową osobą w partii, w partii Platforma Obywatelska. Szukaliście, drodzy wyborcy, innych kandydatów zakończenia wojny polsko-polskiej. No to pan Trzaskowski to murowana wojna przez trzy i pół roku najbliższe. To klincz, chaos, paraliż. Szukaliście kogoś, kto może inny głos dać w sprawach kluczowych dla naszego społeczeństwa, dla naszego państwa, w sprawach społecznych. A dostajecie kogoś, kto z przekonaniem przez lata mówił o tym, że polityka społeczna, pięćset plus, emerytury trzynaste, obniżenie wieku emerytalnego to rozdawnictwo, katastrofa budżetowa. Ten człowiek zmienił zdanie tuż przed wyborami. Ten człowiek, pan Rafał, zmienił zdanie w mnóstwo, mnóstwie spraw, w bardzo wielu sprawach przed, wy-, przed wyborami. Szukaliście kandydata, który będzie pewną świeżość wnosił. Tymczasem to człowiek, który był w rządzie Tuska i w rządzie pani Kopacz i w tym rządzie podnosił podatki. Ba, jako włodarz Warszawy też podnosi podatki. Podnosi opłaty za wywóz śmieci o trzysta procent. Szukaliście kogoś, kto przyniesie spokój, a gwarantowany jest dwugłos w polityce zagranicznej, w polityce międzynarodowej. A polityka zagraniczna dzisiaj to klucz również do sukcesu. Jedność, spójność stanowisk, taką, jaką ma rząd z panem prezydentem Andrzejem Dudą. Szukaliście kogoś może, kto wyciszy spory ideologiczne. Tymczasem dostajecie bojownika walki o najbardziej lewicowe, światopoglądowe rewolucje, o poglądy najbardziej lewicowe, lewackie. Dostajecie kogoś, kto, jak wczoraj napisała jedna z jego zwolenniczek, na pewno wdroży kartę L G B T wszędzie, we wszystkich miejscowościach.
A po co nam jest konflikt ideowy, światopoglądowy? Chcemy w spokoju pracować. Drodzy rodacy, chcemy spokoju. I dlatego warto zastanowić się dzisiaj, tutaj, z Jędrzejowa, z waszego pięknego miasta. Niech popłyną takie pytania, najbardziej oczywiste. Gdzie bylibyśmy my jako przedsiębiorcy? Tu są na pewno przedsiębiorcy. Gdyby nie tarcza finansowa, którą zastosowaliśmy błyskawicznie. Szukaliście kogoś, kto szybko będzie realizował cele, chronił gospodarkę. To się uda tylko z Andrzejem Dudą. To się uda tylko z panem prezydentem. Z panem, z panem Trzaskowskim, z panem Trzaskowskim gwarantowany jest, tak jest, tylko Andrzej Duda. Dlatego, szanowni państwo, drodzy wyborcy innych kandydatów, czy głosowaliście na pana Hołownię, czy pana Kosiniaka-Kamysza, czy pana Bosaka, czy na pana Biedronia, czy wszystkich tych, którzy głosowali na innych kandydatów. Proszę o taką refleksję. Czy chcecie kandydata ultrapartyjnego, hiperliberalnego, turboliberalnego, takiego, który politykę społeczną miał za nic? Dzisiaj się przefarbował jak lis, ale takiego wilka w owczej skórze wybierać to wielkie ryzyko. Tak jak ryzykiem jest skakać do basenu, nie wiedząc, czy tam jest woda. Drodzy wyborcy, głos na pana Trzaskowskiego to taki skok, skok do basenu i nie wiadomo, czy tam jest woda. Bo to wielki, gigantyczny znak zapytania w środku potężnego kryzysu, z którego Polska wychodzi, tak jak pokazywałem tutaj na kartce, najszybciej w Europie. Pan Trzaskowski przeczytał tę kartkę odwrotnie, pomyliło jemu się, ale Polska, a może jak ktoś tu podpowiada, stał na głowie wtedy. Tak, tak, musiał trzymać jakoś ją tą kartkę odwrotnie, tak czy owak. Mniejsza z tym. Drodzy Państwo, żeby tak szybko dalej wychodzić z kryzysu, potrzebujemy zgody z panem prezydentem, tak jak zastosowaliśmy tarczę finansową, tarczę antykryzysową, tarczę samorządową, tu dla Jędrzejowa, tutaj dla waszego powiatu, dla waszego województwa, na szkoły i drogi, szpitale i chodniki. Wszystko to, co służy mieszkańcom. Ale to jest możliwe dzięki współpracy. Nie chcemy chaosu, nie chcemy klinczu, nie chcemy paraliżu państwa. I jeszcze jedno pytanie.
Zastanówmy się także, kiedy się żyło lepiej, kiedy bezrobocie było niższe, kiedy wynagrodzenia były wyższe. Otóż w czasach czterech lat rządów ostatnich, w czasach pięciu lat pana prezydenta rosły realne wynagrodzenia najszybciej w porównaniu do wszystkich poprzednich pięciolatek w wolnej Polsce. Czy można znaleźć lepszy dowód na to, kto troszczy się o życie zwykłego Polaka, a kto troszczy się o salony i elity brukselskie? Szanowni Państwo, pan Trzaskowski, ostatnio to słyszałem, w czasie jak rozpoczęła się pandemia, poszedł na L cztery, poszedł na zwolnienie. Jak rządził Warszawą, to nie dotrzymał ogromnej większości swoich obietnic własnych. To kandydat niewiarygodny, kandydat nieprzewidywalny, kandydat kłótni, kandydat wojny, kandydat wojny na górze. Nie chcemy wojny politycznej, chcemy spokoju i szybkiego wyjścia z kryzysu dla dzieci i młodzieży, dla starszych, pracujących i dla niepracujących, dla emerytów, seniorów, dla wszystkich, dla wszystkich Polaków. Pan Andrzej Duda, niech żyje Polska! Dziękuję.
Szanowni Państwo, pan premier w tej chwili udał się między nas. Jeżeli ktoś ma życzenie zrobić sobie zdjęcie, uścisnąć dłoń pana premiera, to jest chyba jedyna i niepowtarzalna okazja. Zapraszamy serdecznie i myślę jeszcze raz gorącymi brawami podziękujmy panu premierowi za obecność w Jędrzejowie.